Dobrze, więc teraz przyjrzyjmy się różnym takim kłopotliwym formom. Zacznijmy od tytułu. Mamy tu formę nie byle jaki, więc nie jest to, jakby ktoś mógł pomyśleć, jedno słowo. Mamy w tym wyrażeniu dwie partykuły, partykułę nie oraz partykułę byle i obydwie zapisujemy w tego typu połączeniach osobno. Tak samo, czyli też osobno napisalibyśmy na przykład nie byle kto, nie byle co, nie byle gdzie, nie byle jak. To za każdym razem będą trzy słowa. Oczywiście, gdyby tu było po prostu byle jaki, to też byśmy to zapisali oddzielnie. To może jeszcze przyjrzyjmy się innym formom, które mogą budzić wątpliwości co do tego, czy piszemy je razem, czy osobno. W pierwszym wersie mamy fizykochemika, czyli chodzi o kogoś, kto jest i fizykiem, i chemikiem jednocześnie. Wszelkie tego typu złożenia piszemy jako jedno słowo. Mamy nawet w drugiej zwrotce słowo obiadokolacja, to jest trzeci wers od końca. Też piszemy je łącznie. Podobnie zresztą jak ostatni wyraz naszego dyktanda, czyli czasoprzestrzeń. Dobrze. To teraz przyjrzyjmy się takim formom, które również piszemy łącznie, ale z tego powodu, że zaczynają się one od jakiegoś przedrostka. I takim przedrostkiem może być na przykład eko, jak w wyrazie ekowahadłowiec. To jest drugi wers pierwszej zwrotki. I ogólna zasada jest taka, że niemal wszystkie przedrostki, no z dwoma wyjątkami, których tutaj akurat nie ma, pisze się łącznie z innymi słowami. Oprócz ekowahadłowca jeszcze w pierwszej zwrotce mamy takie formy jak ultrafuturologiczny, turbogenerator i magnetohydrodynamiczny. A więc ultra, turbo, magneto, a także hydro to są przedrostki, więc ich pisownia jest łączna. I to nawet jeśli trafią nam się dwie takie cząstki w jednym słowie, to i tak je zapiszemy razem. Tak jak tutaj w tej formie magnetohydrodynamiczny. W następnej zwrotce są jeszcze megaperturbacje, jest też forma arcykopistami i jeszcze w przedostatniej zwrotce jest pseudorachatłukum i też forma superprapradziadkiem. Wszystko łącznie.
Dobrze. I ta zasada jest dość prosta, bo prawie zawsze w wypadku takich cząstek wybieramy zapis łączny. Natomiast o wiele trudniejsze są zasady dotyczące cząstki by, bo z jednymi słowami piszemy ją razem, z innymi osobno. Na przykład z zaimkami piszemy ją osobno, dlatego w drugim wersie tekstu mamy który by się przemieszczał w czasie, czyli tutaj osobno. Osobno pisze się też by z nieosobowymi formami czasownika, dlatego w przedostatniej zwrotce jest zmuszono by mnie, a w ostatniej zwrotce mamy potwierdzić by to mogli. Gdyby to były formy osobowe, potwierdziliby, zmusiliby, to pisalibyśmy je oczywiście razem, ale tutaj są nieosobowe formy, więc piszemy oddzielnie. Ale myślę, że większym zaskoczeniem może być forma, od której zaczyna się druga zwrotka. Jak widać, piszemy aczkolwiek by razem. I jakkolwiek to wygląda, to jednak wyraz aczkolwiek jest spójnikiem, a z większością spójników cząstkę by piszemy łącznie. To teraz jeszcze zwróćmy uwagę na pisownię partykuły nie z innymi słowami. Już powiedzieliśmy o formie nie byle jaki, która jest w tytule, ale spójrzmy na inne przykłady. W ostatnim wersie pierwszej zwrotki mamy formę nielichy. W ostatniej zwrotce jest z kolei forma niewarte. I tu pisownia jest łączna, bo tak właśnie piszemy nie z przymiotnikami. Natomiast w ostatniej zwrotce czytamy wszystko na serio, nie pół żartem. I tu, jak widać, mamy pisownię rozłączną, ponieważ nie wprowadza tutaj przeciwstawienie. Podobnie byśmy na przykład napisali nie słodki, lecz kwaśny, nie głośno, tylko cicho. W tym samym wersie trochę wcześniej czytamy jeszcze to bynajmniej nie czcza klechda. Więc jeśli nie występuje po słowie bynajmniej, to też stosujemy, jak widać, zapis rozłączny. Co jeszcze? Może powiedzmy o takich słowach, które zostały utworzone od pewnych połączeń wyrazowych. Na przykład przymiotnik zdroworozsądkowy, który widzimy tutaj w pierwszym wersie trzeciej zwrotki, powstał od wyrażenia zdrowy rozsądek. Więc jeśli tworzymy takie słowa, jakąś formę od takich właśnie połączeń nadrzędno-podrzędnych, czyli takich, w których jeden wyraz jest określeniem drugiego, to musimy pamiętać o pisowni łącznej. I właśnie dlatego tutaj w pierwszej zwrotce pojawia się takie całkiem długie słowo 327-krotnie, a z kolei w przedostatniej zwrotce mamy 48-latka.
Dalej, może jeszcze kogoś z Państwa zdziwił zapis wpółświadomie. On się pojawia w drugiej zwrotce, w trzecim wersie od końca. Otóż jeśli wpół znaczy niezupełnie, częściowo, a tak jest w tym wypadku, to mamy zapis łączny. I nieważne z jaką częścią mowy połączymy to wpół, bo tak samo, czyli też łącznie napiszemy na przykład wpół darmo, czy wpół leżeć, albo wpół żywy na przykład. Dobrze, skoro mówimy o pisowni łącznej i rozdzielnej, to jeszcze zwróćmy uwagę na formy pisane z łącznikiem. Tylko dwa są takie słowa. W pierwszej zwrotce widzimy formę cud maszyny. I ona jest może trochę osobliwa, bo właściwie to częściej, dużo częściej w takich połączeniach mamy odwrotną kolejność, czyli to drugi człon jest określeniem pierwszego, ale właśnie jeżeli ta kolejność jest przestawiona, tak jak tutaj, to wtedy sygnalizujemy to łącznikiem. Tak samo byśmy napisali na przykład cud dieta. Druga forma pisana z łącznikiem to wyrażenie chocki klocki, które mamy na początku ostatniej zwrotki. To są właśnie takie pary wyrazów podobnie brzmiących, występujących zawsze razem. Takie pary zawsze zapisujemy z łącznikiem. Podobne takie zestawienia to są na przykład hokus pokus, kogel mogel, esy floresy czy koszałki opałki na przykład. Tak, więc chyba można powiedzieć, że to właśnie problemy z pisownią łączną i rozdzielną były, znaczy chyba właśnie pisownia łączna i rozdzielna mogła być najbardziej kłopotliwa. Choć oczywiście było też sporo innych kłopotliwych form, ale za to raczej nie było chyba zbyt wielu form, które budziłyby wątpliwości co do zapisu wielką lub małą literą. No może słowo Lamborghini w pierwszej zwrotce ktoś mógł napisać wielką literą. I tutaj bardzo Państwa przepraszam, bo zdaje się, że ja jednak przeczytałam to słowo niewłaściwie. Przeczytałam Lamborghini. I chyba przeczytałam tak za każdym razem. Powinno być Lamborghini oczywiście. Więc chyba w takim razie, ponieważ to była moja pomyłka, pewnie będziemy musieli zrobić tak, że jeśli nawet ktoś napisze, no tak jak zgodnie z tym, jak przeczytałam, to nie będziemy tego uznawać za błąd. Także koniecznie oczywiście Lamborghini. Dobrze. I oczywiście napisalibyśmy wielką literą, gdyby to była nazwa firmy czy też marki, natomiast jeżeli już chodzi o samochód tej marki, to wtedy już małą.
Być może też były wątpliwości co do wyrażenia miecz damoklesowy w przedostatniej zwrotce. Tu przymiotnik piszemy wielką literą, bo chodzi przecież o miecz czyj? Damoklesowy, miecz Damoklesa, prawda? Więc koniecznie wielką literą. Pewnie też niektóre takie nieprzyswojone zapożyczenia były dość trudne, takie jak na przykład thriller, seppuku, faux pas albo qui pro quo, czyli takie różne słowa i wyrażenia funkcjonujące w oryginalnej pisowni w polszczyźnie. No oczywiście było też oprócz tego sporo takich słów typowo dyktandowych, których pisownię po prostu trzeba zapamiętać. To były choćby takie formy jak rzutki, hardo, chybkie, chyżo, czmychnąłem, humbug czy na przykład chapanka. Chapanka to jest taka gra w karty, która była popularna w XVIII wieku. No a w końcu tutaj mamy podróż w przeszłość. Aha, i oczywiście też słowo wehikuł w tytule dyktanda. I na pewno takich form jeszcze trudnych było w dyktandzie więcej, ale myślę, że większość z nich omówiliśmy. Jeśli będą Państwo jeszcze chcieli zajrzeć do tekstu, to przypomnę, że on będzie jeszcze dziś dostępny na stronie Obserwatorium Językowego, czyli pod adresem obserwatoriumjęzykowe.uw.edu.pl w zakładce Dyktando, więc serdecznie Państwa zachęcam do odwiedzania naszej strony. Bardzo też Państwu dziękuję za to, że byli Państwo z nami. Mam nadzieję, że to dyktando to też była dla Państwa po prostu dobra zabawa. Jeszcze raz bardzo Państwu dziękuję za to miłe spotkanie i już oddaję głos przewodniczącej jury, profesor Katarzynie Kłosińskiej.
A ja bardzo dziękuję pani autorce dyktanda, pani doktor Barbarze Pędzich, za ułożenie jak zwykle zabawnego, rymowanego, bardzo ciekawego dyktanda. No i oczywiście pełnego trudności, bo tak miało być. Mam nadzieję, że Państwu również się ono spodobało. I cóż, czekamy z niecierpliwością na wyniki. One zostaną ogłoszone 9 grudnia o godzinie 10. Będą one ogłoszone na stronie Obserwatorium Językowego oraz na kanale YouTube, na uniwersyteckim kanale YouTube. Zobaczymy, komu przypadnie ta piękna statuetka, jedna, druga oraz trzecia, oraz kto uzyska w tym roku tytuł mistrza ortografii Uniwersytetu Warszawskiego. Dziękuję bardzo, proszę Państwa, i czekamy do 9 grudnia.